Cześć, z tej strony Czytaj z Agą i witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu. Mam nadzieję, że poprzednie Wam się podobały. Dzisiaj opowiem Wam trochę o książkach bardzo ciekawych, które wniosły dużo do mojego życia. I są to książki, które poszerzyły moje horyzonty. Ten post bardzo fajnie został odebrany na Instagramie, więc mam nadzieję, że tutaj też Was zainteresuje. Powiem o tych książkach troszkę więcej, także nawet jeśli widzieliście posta, to bardzo Was zachęcam do wysłuchania. I pierwsza książka to jest Chrobot. Ja Chrobota czytałam już parę lat temu, ale to jest książka, która po prostu została ze mną do teraz. Jest to reportaż Tomasza Michniewicza. Są to historie kilku osób, od tak naprawdę narodzin aż po taki wiek średni, można powiedzieć. I są to osoby z przeróżnych krajów, z totalnie różnymi kulturami, z totalnie różnym zaawansowaniem danego kraju, jego bogactwem, tym jak, jak się tam żyje po prostu. Mamy osoby z Indii, z U S A, z Finlandii, są tam też osoby z Afryki, ja nie pamiętam dokładnie, chyba z Ugandy. Czytałam tę książkę już parę lat temu, więc wybaczcie, <laughs> jeśli coś pominę albo o czymś zapomnę. Dla mnie ta książka była po prostu przeciekawa, bo ona w taki ciekawy sposób, bo tutaj mamy historię życia, więc mm, mamy pewnego rodzaju fabułę i nas to wciąga, ale jednocześnie widzimy te różnice od początku, jak to, gdzie się dana osoba urodziła, wpłynęła na jej życie. Mamy ten kontekst polityczny, mamy kontekst kulturowy. To, co dodatkowo um, naprawdę wnosi, um, to, co ta książka wniosła do mojego życia, to jest takie um, trochę przeciwieństwo tego, co nam się wmawia um, czasami e, osobom, które urodziły się w rozwiniętych krajach, czyli to, że wszyscy mamy równe szanse. E, I słuchajcie, ta książka pokazuje, że no niestety, ale niekoniecznie. I w momencie, jeśli e, urodzilibyśmy się z taką inteligencją, jaką mamy, z takimi, z takim charakterem, z takimi predyspozycjami, ale urodzilibyśmy się w na przykład właśnie tej Ugandzie czy w tych Indiach, to nasze życie zupełnie inaczej by wyglądało i mimo naszych predyspozycji um, mogłoby to się skończyć kompletnie inaczej. Więc to jest dla mnie naprawdę książka genialna. Ona bardzo poszerza horyzonty, e, poszerza naszą perspektywę. E, dodatkowo dowiadujemy się dużo właśnie o kulturach innych krajów, co dla mnie było po prostu przeciekawe, e, także bardzo, bardzo Wam ją polecam. Następna książka to jest Literatura piękna Wrony Petry Dvorakowej. To jest jedna z moich ulubionych książek całego mojego życia. To jest bardzo krótka książka, ale ona naprawdę kompletnie zmieniła moje postrzeganie dzieci, moje postrzeganie rodzicielstwa, macierzyństwa. To jest książka um, opisana, pisana z dwóch perspektyw. Mamy perspektywę córki i perspektywę matki.
I one żyją w dość dysfunkcyjnej rodzinie, powiedziałabym, więc ta książka naprawdę boli. Ja na niej płakałam autentycznie, po prostu mnie ona <laughs> rozwaliła emocjonalnie, ale przede wszystkim nabrałam dzięki niej bardzo dużo empatii do dzieciaków, bo ja nie mam młodszego rodzeństwa i czasami się bardzo irytowałam, nie miałam cierpliwości. Trochę miałam styczności z dziećmi na późniejszym etapie, ale do tych małych naprawdę czasami tej cierpliwości mi brakowało i widząc tą perspektywę tego dziecka i to, że ono tak naprawdę jest niewinne i ono, ono nie chce źle, ale po prostu czasami tak wychodzi, to było wspaniałe, naprawdę. I, i dla mnie w ogóle ta książka y, przyda się każdej osobie, która planuje dzieci lub je ma. Je ma. Um, I wiem, że jest to ogromnym wyzwaniem, ale naprawdę y, mi kompletnie zmieniła postrzeganie. Bardzo Wam ją polecam. Kolejna książka to Afryka to nie państwo. Ja od dłuższego czasu chciałam przeczytać właśnie coś na temat, tematy takie bardziej geograficzne, geopolityczne i o Afryce miałam wrażenie, że wiem bardzo mało. Dlatego sięgnęłam po tę książkę i to nie była pierwsza książka o Afryce, po którą ja sięgnęłam, ale pierwsza, która naprawdę mi się spodobała i zainteresowała mnie. Ona uświadamia nam, jakie, jak bardzo my mamy w głowie stereotypy na temat Afryki, że wiecie, my widzimy to przysłowiowe safari i tych ludzi, którzy żyją jako plemię i są zacofani technologicznie, a to jest ogromny kontynent i ma naprawdę mnóstwo krajów z różnymi kulturami, z różnym zaawansowaniem, z różną um, kulturą, ekonomią, um, po prostu no naprawdę to jest cały kontynent i e, tak jak nas czasami może irytować, że ktoś mówi Europa, a nie o konkretnych krajach, na przykład jedzie do Europy albo że w Europie są takie i takie zwyczaje, my się na to oburzamy, no bo każdy z krajów europejskich jest inny, to tak samo jest z Afryką i ja też czytając tę książkę zauważyłam rzeczy, które na przykład mi się wydawały kompletnie nieszkodliwe, na przykład w kulturze masowej, a jak zaczęłam to czytać i odwróciłam sytuację, co jakby na przykład tak była przedstawiona Europa czy Ameryka, to nagle miałam takie, kurde, nie, to nie jest fair, to nie jest w porządku i naprawdę ta książka jest bardzo ciekawa. Mi to bardzo na pewno poszerzyło moją wiedzę na temat tego kontynentu, także bardzo Wam polecam, jeśli interesujecie się takimi tematami. I kolejna książka to znowu jest literatura piękna i wiem, że to nie jest takie um, oczywiste, że literatura piękna, a nie na przykład reportaże mogą nam poszerzać perspektywę, ale wydaje mi się, że jeśli autor umie przedstawić historię w taki sposób, gdzie naprawdę nas to porusza, to naprawdę to może zmienić nasze zdanie na wiele tematów i, i naprawdę trochę nam otworzyć głowę. I właśnie to jest jedna z takich książek. Mamy tu historię, która rozgrywa się w Afganistanie. To jest Tysiąc wspaniałych słońc autorstwa Khaleda Hosseiniego. Możecie go kojarzyć z książki i filmu um, Chłopiec z latawcem. I Chłopiec z latawcem też jest świetny, ale Tysiąc wspaniałych słońc mi się osobiście bardziej podobała. Obie te książki są wspaniałe, ale po prostu ta jakoś troszkę bardziej do mnie przemówiła. I to jest historia um, trochę o kobietach, w jakich, w jakie czasami one niekomfortowe sytuacje są tam wrzucane. Um, mamy tutaj historie rodzinne, mamy przemoc, mamy też trochę tego tła geopolitycznego, jak to wyglądało um, w tamtych czasach, bo akcja rozgrywa się w dwudziestym wieku. Um, mamy pokazaną kulturę, mamy pokazane nierówności płciowe, mamy naprawdę mnóstwo rzeczy i ta książka łamie serce. Ona naprawdę wzrusza, jest to piękna historia. Ja ostatnio nawet pożyczyłam ją mojej chrzestnej, która też <laughs> powiedziała, że ta książka jest piękna. To, to nie jest łatwa historia, wiecie, tu naprawdę można sobie popłakać, ale to jest tego warte. I znowu mi się wydaje właśnie, że te książki, które mają um, takie tło z kultur, z którymi my się na co dzień nie spotykamy, one nawet jeśli to są książki fikcyjne, fabularne, to one mogą naprawdę nam otworzyć głowę, otworzyć oczy na pewne sprawy i to jest właśnie jedna z tych książek. Następna książka to jest, um, to jest reportaż um, Wszystko za Everest Johna Krakauera. On e, wziął udział w komercyjnej wyprawie na Mount Everest um, właśnie pod koniec dwudziestego wieku i miał tam właśnie pójść jako po prostu dziennikarz. Miał to opisać, jak to wszystko wyglądało i, i tak naprawdę ta wyprawa skończyła się tragicznie. Ja się do tej książki zainspirowałam tak, że w momencie, kiedy Zoja Skubis um, planowała wejście na Everest, to ja się trochę tematem zainteresowałam. Wtedy to też się trochę stało popularne na TikToku. Um, I ja zawsze, jak jakiś temat mnie zainteresuje, to od razu wyszukuję, jakie książki w tym temacie są polecane i ta bardzo często była. I słuchajcie, ja przed tą książką tak naprawdę byłam bardzo krytyczna. Nie za bardzo rozumiałam sens. Wiadomo, jeśli chodzi o osoby, które tam pierwszy raz na jakąś górę wchodzą i tak dalej, to, to było dla mnie zrozumiałe, ale nie do końca rozumiałam, dlaczego obecnie tyle ludzi, bo naprawdę tam wchodzą tłumy, ryzykuje życie. I trochę ta książka mi otworzyła oczy, trochę lepiej zrozumiałam Himalajistów. Z drugiej strony to też mi pokazało, że nie należy też tego romantyzować, bo to jest ogromne wyzwanie, to jest ogromny wysiłek, ale tam naprawdę giną ludzie i mm, właśnie też słyszałam, że był trochę, trochę się z krytyką spotkała Zoja właśnie na przykład za wrzucenie zdjęcia, na którym widać ciało, to znaczy to jest ubrane ciało, tak? Widzicie tylko, tylko strój, natomiast to jest po prostu trup, który na tym Mount Everestie leży. I ludzie powiedzieli, że tego się nie powinno wrzucać, ale właśnie to, co ona mówiła, to, że no, po prostu taka jest rzeczywistość, tak się tam wchodzi i takie rzeczy się widzi. I to też jest pewnego rodzaju ostrzeżenie, żeby to wchodzenie na Everest nie zostało zbyt skomercjalizowane, bo wiecie, nadal trzeba mieć tam e, ogrom wiedzy, ogrom przygotowań i wchodzenie tam dlatego, że to jest, komuś się to wydaje po prostu fajne, bez przygotowania to nie jest nic mądrego. I dla mnie ta książka była po prostu świetna, bo ona pozwoliła mi nabrać trochę empatii do tych osób, które, które się wspinają, trochę bardziej zrozumieć te osoby, ale jednocześnie właśnie z dużą dozą takiego dystansu do tego i, i żeby naprawdę, wiecie, nie patrzeć na to pod kątem właśnie, ale super, że ktoś sobie tam wchodzi i albo tak jak niektórzy myślą, że no teraz to są szerpowie, no to przecież to nie jest żaden wysiłek. To jest ogromny wysiłek i tam ludzie cały czas giną. Także jeśli interesują Was takie tematy, to bardzo polecam. I ja też dodam, że jestem osobą, która nie chodzi po górach. Ja, napra- ja nie jeżdżę w góry, <laughs> trochę próbuję się na to otworzyć, natomiast nie jestem taką osobą, a mimo tego ta książka dla mnie była świetna i mnie ona bardzo wciągnęła. Także ode mnie to, to tyle na ten moment. Na pewno ten odcinek <laughs> będzie miał kolejne części z czasem, bo ja staram się takich książek czytać dużo, więc mam nadzieję, że będę Wam mogła w przyszłości trochę więcej ich polecać. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Teraz jestem właśnie w trakcie czytania książki Wieczne Państwo. To jest reportaż o Kazachstanie. Także jeśli coś z tego wyciągnę fajnego i, i nie będzie tam D N F-a, to na pewno Wam też, też nagram. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. I jeśli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, do opinii, jeśli słuchacie na Spotify'u, a jeśli na YouTubie, to do lajka. Na obu też tych platformach możecie wrzucać komentarze. Ja również na krytykę konstruktywną <laughs> jestem otwarta. Także dawajcie znać. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.